Do tragicznego zdarzenia doszło w jednej z wiosek w Uttar Pradesh, gdzie młoda para nastolatków została brutalnie zamordowana przez krewnych dziewczyny. Ich ciała zostały powieszone na drzewie mango. Doniesienie ojca młodego mężczyzny zainicjowało policyjne śledztwo, w którym siedem osób, w tym ojciec dziewczyny, zostało oskarżonych o porwanie, morderstwo i naruszenie prawa dotyczącego zapobiegania okrucieństwom wobec Dalitów. Śledztwo ujawniło, że chłopak planował poślubić dziewczynę po osiągnięciu przez nią dorosłości. Członkowie rodziny dziewczyny sprzeciwili się temu związkowi ze względu na różnice kastowe. Wzięli sprawy w swoje ręce i najpierw zabili chłopca, po czym porwali dziewczynę i powiesili oboje na drzewie, aby sprawić wrażenie, że był to przypadek samobójstwa. Nastoletnia para próbowała wcześniej uciec przed osobami sprzeciwiającymi się ich związkowi, ale nie udało się i w ciągu tygodnia zostali odnalezieni. Chłopak został aresztowany i trafił do więzienia, natomiast dziewczyna wróciła do rodziny. Obecnie sprawa jest nadal przedmiotem śledztwa, a policja jest w trakcie aresztowania wszystkich podejrzanych. Choć niektórzy lokalni świadkowie twierdzą, że morderstwo ma związek z różnicami kastowymi, w raporcie policyjnym dostarczonym przez rodzinę zmarłego chłopca nie ma o tym wzmianki.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.